Cześć, witamy Was w naszą trzecią rocznicę na kanale. W tym czasie trochę się zmieniło. Dziękujemy za wszystkie lajki, suby i komentarze. To bardzo pozwala nam rozwijać nasz kanał. Naszym marzeniem na ten rok jest tysiąc subskrypcji. Ale bez Was to się nam nie uda. A teraz troszkę powspominajmy.
Zaczęliśmy dość stacjonarnie, bo na rynku w Krakowie, a dokładnie pod rynkiem. Taki wtedy był klimat. Odwiedziliśmy też wystawę robotów. Pojechałem na Cypr uczyć się angielskiego. Zwiedziłem Limassol, cypryjskie plaże, Kurion, Nikozję i szukałem śladów starożytności w Pafos. Trochę później szukaliśmy śladów starożytności w Side, ale też grzaliśmy się do oporu w promieniach tureckiego słońca. W piękny jesienny dzień degustowaliśmy wino i deser w Egerze, a potem pojechałem na Maltę, dalej uczyć się angielskiego, tym razem z koleżankami z pracy. Pokręciłem się po stolicy, przepłynąłem się katamaranem i dalej szukałem śladów starożytności. W Wenecji robiliśmy niesamowitą sesję fotograficzną. Objedaliśmy się włoskimi specjałami i błądziliśmy w plątaninie przejść między kanałami. Pojechaliśmy na zamek w Rytrze, którego według legendy miał strzec kogut. Tam trafiła się krowa, niezbyt zainteresowana pilnowaniem włości. Odwiedziliśmy też jarmarki bożonarodzeniowe w Wiedniu. Ukrywaliśmy się za maseczkami, kupiliśmy precla większego niż nasza głowa. W Krakowie też był jarmark bożonarodzeniowy, nie mniej urokliwy, ale nie kupiliśmy nic. W wąwozie Homole trafił nam się niesamowity spektakl zimowy, a schronisko było zamknięte. Pojeździłem trochę na desce w Słotwinach, a żeby złapać trochę ciepła i słońca, polecieliśmy do Egiptu. Poznaliśmy świetne koleżanki. Na górze Synaj testowaliśmy nasz nowy outfit z wielbłądziej wełny. Ferie spędziliśmy w Rzymie. Cieszyliśmy się słońcem, kawą i otaczającą nas historią, żeby nie powiedzieć śladami starożytności. Poszliśmy też do najmniejszego państwa na świecie. Weszliśmy na kopułę Bazyliki Świętego Piotra i zwiedzaliśmy największe muzeum, w jakim byliśmy, watykańskie, z mieszanymi uczuciami, że ubóstwo to cnota. Odwiedziliśmy też Tarnów, pokręciliśmy się po mieście, a na wieży ratuszowej ogłuszył nas dzwon. Szukaliśmy też wiosny na wycieczce motocyklowej na Brzance. Sprawdziliśmy, co ciekawego jest w Ryglicach. W Dolinie Chochołowskiej zachwycałem się milionem krokusów ułożonych w magiczny dywan. Zdradzimy wam sekret, o mało nie odpadły mi stopy na szlaku w Pieninach. Dobre buty to podstawa. W noc muzeum nie da się być wszędzie, ale można wybrać, co nas najbardziej interesuje. Spełniliśmy jeden z Eli punktów na liście marzeń. Pojechaliśmy do Berlina, oglądaliśmy miasto z wielu punktów widokowych i czekaliśmy prawie dwie i pół godziny w kolejce po kebaba. Się ogrodami. Poznaliśmy historię ziemniaków w Niemczech. W końcu ciepło. Wycieczka motocyklowa do Niedzicy. Zwiedziliśmy oba zamki po przeciwległych brzegach zapory. Ciekawym punktem było też Zalipie, choć tutaj trzeba się nieźle nachodzić. W Sandomierzu oprócz ojca Mateusza można znaleźć gigantyczny pierścień i ucho igielnie. Fajne okazały się podziemia.
Czy w Słowacji jest raj? Nie wiem, ale buty pozostawione na, na trasie wyglądają dziwnie. W Krynicy wypiłem kawę z widokiem i piliśmy najbardziej śmierdzącą wodę. W Egipcie zachwycaliśmy się życiem podwodnym. Ela rozcięła nogę na koralu, a mi nie smakowała kawa. Okazało się, że w Bieczu była szkoła o dość ciekawym profilu. Szkoła katów, a poza tym Biecz to równolatek Krakowa. Poszliśmy na szlak w Beskidy Sądecki. O mało nie uciekł nam pociąg. Kopalnia soli w Wielicznej jest świetna pod warunkiem, że nie będziecie myśleć, jakie siły próbują cię przygnieść. Niedaleko Tokaju szukaliśmy hobbitów. Nie było. Ale za to znaleźliśmy dobre wino. Z Ojcowa wygonił nas deszcz. A do tego jaskinie były zamknięte. No klapa. W ostatnią przepiękną jesienną niedzielę wybraliśmy się na Kasprowy i Giewont. Mega widoki. Pojechaliśmy do Gdańska na jarmark bożonarodzeniowy. Dwie noce spędziliśmy w pociągu. Na miejscu kupiliśmy włoskie słodycze. Zwiedziliśmy muzeum Bombki Choinkowej i kupiliśmy prezenty. W Ciężkowicach spacerowaliśmy po skamieniałym mieście. Zrobiliśmy zdjęcie Baby Jagi Czarciego Jaru. Spędziłem dzień na bani. Zjeżdżałem z Kasprowego na desce. W Głobikowej spotkałem dinozaury. Bośnia i Hercegowina nas zauroczyła. W Sarajewie padało i zjedliśmy cevapici. Prawie zjechałem tyrolką. A w Mostarze też padało. Zwiedzaliśmy meczet i znaleźliśmy klasztor derwiszów w niezwykłym miejscu. Zrobiliśmy przewodnik po Medjugorje. Dużo padało. Pospacerowaliśmy po Dubrowniku. Wyjechaliśmy na punkt widokowy Srd. Źle mi się to kojarzy. W Podach Kravica znowu był deszcz. W Kotorze spotkaliśmy dużo kotów. Szedłem na mury obronne i zjedliśmy chyba najbardziej romantyczną kolację w naszej karierze. A na końcu dostałem mandat. Nieplanowany wyjazd do Izraela okazał się strzałem w dziesiątkę. Nasz przewodnik wyniósł oprowadzanie na wyżyny mistrzostwa. Zwiedziliśmy nie tylko święte miejsca. W Palestynie byliśmy w hotelu z najbrzydszym widokiem na świecie i szukaliśmy sztuki Banksiego. Jeden mural przegapiliśmy, będąc obok niego. Błądziliśmy nocą po ulicach Betlejem. W Jerozolimie poczuliśmy rzeczywisty styk kultur i religii i jedliśmy mega szaszłyki. Ścieżka w koronie drzew w Ciężkowicach, no cóż, dużo szumu za spore pieniądze i tyle. Na Korfu próbowaliśmy zrobić sobie selfie z samolotem i testowałem kawę po grecku.
Dziękujemy Wam za wspólne podróżowanie. W tym roku planujemy kilka fajnych wyjazdów, część bardziej lokalnych, bo Polska też jest ciekawym krajem. Dziękujemy za całe Wasze wsparcie i nieważne, czy są to łapki w górę, suby, komentarze, a od niedawna wirtualne kawki. Do zobaczenia w następnych odcinkach.